Siemaneczko mordeczki, w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak dostać się do ukrytego bunkru w Dying Light The Beast. Zapraszam do oglądania. Generalnie nasz bunkier znajduje się praktycznie obok naszego wyzwania rowerowego, obok Hardwood Art Gallery. Dosłownie tutaj, jeżeli macie te niebieskie kreseczki, to właśnie w tym miejscu na zgięciu mapy. Jak widzicie, ja tutaj mam wentylację do otwarcia, także teraz to sobie zrobię. No i co? Wchodzimy do środka. Hopsa. Okej, jesteśmy już w środku. I teraz tak. Jeżeli chodzi o ten bunkier, to możemy tutaj znaleźć światła UV, czyli te lampy z poprzedniej części oraz fajną kurteczkę. Zaraz Wam wszystko pokażę. Musimy pozbyć się tutaj kilku zarażonych, no bo jak widzicie, czają się tutaj też na nas. Czasami się też nie wystraszcie, jeżeli będziecie gdzieś wchodzić, ponieważ zarażeni mogą nas zjumpscarować, także miejcie to na uwadze. O, jak widzicie, tutaj już był taki zarażony. Ok, jak widzicie, mamy tutaj dosyć sporo rzeczy. Ja sobie to na spokojnie wszystko pozbieram. Tak, tutaj gdzie macie te lupy, właśnie znajduje się karta dostępu do jednych z drzwi, ale widzicie, no tutaj nie możemy sobie wejść, więc musimy poszukać innego przejścia. Ok, zobaczcie. Od tych drzwi, tutaj na prawo, mamy wentylację, do której ja sobie wejdę. To jest prawdopodobnie przejście do tego pokoju. Ok, no właśnie jak widzicie, tak było. Tak, i nasz piękny jumpscare. Ok, my sobie teraz odsłonimy to ciało. Tutaj, jak widzicie, znajduje się karta dostępu do tych drzwi. No i dodatkowo jakaś notatka. Przy okazji otworzę sobie tą szafę. Hop, otwieramy. No i tutaj akurat nic ciekawego nie było. Dobra, z tego co widzę, to drzwi mi się chyba zbugowały. O, jednak działają. Dobra, wychodzimy. Ok, teraz tak, jak widzicie, dalej jesteśmy bez zasilania, więc musimy jeszcze podłączyć tutaj prąd. Tutaj widzę, że jeszcze mamy drzwi z zamkiem bardzo łatwym, także wejdźmy sobie tutaj. O, i jak widzicie, tutaj właśnie mamy nasze zasilanie. Zarażonych nie ma w środku, także jesteście bezpieczni. Włączamy sobie. Cudownie, światło nam się załączyło, no i zarażony się pojawił. Dobra, teraz możemy sobie otworzyć nasze drzwi naszą kartą. Hopsa, otwieramy, zarażonych nie ma. I co my tutaj mamy, słuchajcie? Mamy apteczkę wojskową, mamy nasze świetliki UV, które są naprawdę dosyć rzadkim przedmiotem, ponieważ ja jeszcze się z nimi nie spotkałem nigdzie, także jest to naprawdę bardzo cenny przedmiot. No i dodatkowo jest tutaj kurtka Łotra. Zobaczmy sobie, jak ona wygląda. Ma ona 3 pancerza. Ja mam takie bonusy jak czas rozpoznania, redukcja wytrzymałości i obrażenia, cios w plecy. Tak wygląda całkiem przyzwoicie, można powiedzieć, ale ja na razie skupię się na tej. I generalnie można powiedzieć, że to wszystko. Miejsce naprawdę ciekawe. Dajcie znać w komentarzu, czy udało Wam się również je znaleźć. No i co? Dzięki wielkie za oglądanie filmu. Mam nadzieję, że komuś się przydał. Standardowo, jeżeli możecie, zostawcie jeszcze jakiś ślad tam na dole, będzie mi bardzo miło. Zapraszam na Discorda, zapraszam na streamy. I co? Do kolejnych filmów. Trzymajcie się i na razie.